Witam w kolejnym odcinku z FNAFa. Jesteśmy Gregorem, który jest uwięziony przez Vanessę tutaj i szukamy wyjścia. Recharge'ujemy tą latarkę. Co się dzieje? To była Vanny. Nie wiem, dlaczego przyszła, ale przyszła. I mi się to nie podoba. No, gdzieś się zrespię.
Where am I? Look at all this stuff.
Jezu.
Freddy?
Znowu będzie ta krótka cutscenka.
Freddy, are you there? I'm trapped.
I'll bet you think you're real clever, Gregory. Yeah, I know your name.
Dobra, trzeba się szybko stąd wydostać.
You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time. So, you are going to wait right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
Dobra, teraz Vanny po mnie idzie. Screwdriver to pewnie tutaj. Before Vanny... Czekaj, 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 czekaj. Stop. Gdzie ja mam iść? Atrium before Vanny finds you. Gdzie jest atrium? Ona jest tam. Dobra. Ona jest na dole. Widzę ją. Atrium. Jezu. Ona sobie tam podskakuje. No i co, beka? Łożysz ty! Dobra, tego się nie spodziewałem.
Nie spodziewałem się, że tak szybko do mnie popędzi. Dobra, jeszcze raz. Gdzie jest atrium? Czy atrium to jest to, gdzie są miśki wszystkie? To jest tam? Czy mi się wydaje? Nie jestem pewien.
Where am I? Look at all this stuff. Freddy? Freddy, are you there?
Dobra, szybko to trzeba załatwić.
I'm trapped.
I'll bet you think you're real clever, Gregory.
Tylko jak tam się szło? Nie jestem pewien.
Yeah, I know your name. You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time. So, you are going to wait right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
Uuu. Dobra, szybko prezencik otwieramy. Zanim Vanny przyjdzie. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra. Trzeba poczekać, żebym mógł pójść tam. Muszę poczekać, aż ona zrobi kółka. Vanny jest creepy. Tylko pytanie, czy Vanny i Vanessa to ta sama osoba? Jak ona mnie już zauważyła? Nie wiem, to jest takie przykre. Jezu, Jezu. Dobra. Czyli to nie tu. Czy ja ją... Gdzie jest to cholerne atrium? Get to the atrium.
To muszę chyba sobie wygooglać. Więc dajcie mi chwilę. Dobra, już wiem, czym jest atrium. To było... To tam, gdzie mnie Freddy przy tym wencie, gdzie był... Tylko jak... A to się windą szło po prostu. To jest po prostu muszę wjechać windą. Jezu, spokój się, kobieto. Gdzie ona jest? Gdzie jest ta kobieta? Widzę ją. Ja ją widzę, ona mnie nie. Szybko do windy, do windy, do windy, do windy, do windy.
Gregory? Gregory?
Dobra.
Freddy, help! The rabbit lady's found me!
If you get this message, come to the Roxy Raceway entrance, second floor. I piled up some boxes so you could hop over the construction fence and find me.
Raceway. Ja chyba pamiętam, gdzie był Raceway.
Something is jamming my communication signal. Come to the Roxy Raceway.
I can hear you. I'm on my way.
Nie mogę użyć Q. Szkoda. Dobra. Nie gadaj, że... Tak, muszę sobie zrecharge'ać moją latareczkę. Dobra, pog. Raceway, tam jest Raceway. Jezus. Jak ja mam zejść na dół? Bo Raceway jest tam. Window? Mogę? Ło. Dobra. Save, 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 save. Dajcie mi zrobić save'a. Nareszcie. Yo, baby. Dobra. Tu jest...
Którędy trzeba zejść? Pewnie jakoś tędy. No na pewno tędy. Labirynt. Coś, czego nienawidzę w tej grze. Aha. Torebka. Nie mogę tu. Missions. Use stack of boxes. Boxes. To? No. Tędy się nie uda. Trzeba iść dalej. To jest wyjście. Którędy ja mam iść? O, dobra. Czy się mogę ukryć? Raceway jest pode mną teraz. Chyba muszę tędy iść. Się nie ma innego wyboru. To po coś jest. Jak ja mam tu wejść? Może tu da się jakoś przesunąć. Nie wiem. Dobra. Przeczytałem, że to chodzi o te boksy, ale najpierw trzeba pójść do jakiegoś Fazer Blast i dopiero tam coś zrobić. Tak pisali na Reddicie, ale nie wiem, czy to prawda. Zobaczymy. Oj. Dobra. Fazer Blast. Tylko gdzie jest Fazer Blast? Może Fazer Blast jest jeszcze wyżej. Aha, też się nie da iść. Rozumiem. Zastanawiam się. Mogę zrecharge'ować moją latarkę. I gdzie ja mogę iść? No, w tą stronę nie mogę iść.
Nie no, pozostaje mi tylko to. Jakby... Tam nie mogę. Winda nie działa tutaj. O, tu jest Fazer Blast. No nie da się tam wejść w żaden sposób. Tu jest kapsuła do tego, do ładowania. O! No właśnie. Oj, dobra. To jest ta cholera. Ten krokodilo. Okej. Dobra. Tu nie mogę wejść. Cholera. Idź stąd, buraku jeden. Nie no, tu już byłem. O! Jest prezencik. Roxy Balloon. Ciekawe. Tu są boksy. Dobra, tu się nie da przeskoczyć. Może jak otworzyłem to, to albo teraz... Nie no, tu jest Raceway.
Czyli, nie no, tu pokazuje security. Wow, ścinka. Level pass 4. Żeby się tu dostać. Tutaj tak samo. Home. Nie mam tego, mam połowę jeszcze, dobra. Może tam, gdzie na początku mówiłem, trzeba wrócić. Dobra, muszę sobie podładować latarkę. No, podejrzane to. Okej, i teraz tutaj. Dopiero. Nie no, gdzie mam iść? Znalazłem baluna. Balonik. O! No nie, to jest tutaj. Dobra, mogę tu pójść, ale co mi to da? Jakby... Poczekaj. Use stacks of boxes to find Freddy in Raceway Sub-Lobby. Czy to jest Raceway Sub-Lobby? Użyj sterty pudeł, żeby dostać się tutaj. Tu jest napisane level 4 Security Pass. Tu tak samo. To jest bardzo dziwne. Długo myślałem nad tym i znalazłem to, więc zobaczmy, czy to jest to. I to chyba jest to. Więc jestem głupi, bo to jest to.
Jesteśmy... <gasps> Freddy!
Freddy, are you okay?
There you are. I was so worried.
To jest kawałek Chiki.
I waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service. I think something is wrong.
Is there anything I can do?
Help me get to parts and service.
Of course I will. How do we get there?
It is down under the main stage. Normally the stage lift
Dobra, żeby było mi łatwiej, to sobie zrobię napisy. No. W ogóle tutaj odkryłem, że ray tracing mogę włączyć. Ale... No.
takes me down there after every
Właśnie. Mam, za bardzo mi laguje. Więc może nie. Na low się dobrze gra. Jest ok.
concert. That is really the only way I
Jezu. Już włączyłem napisy.
know how. Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building. Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift. Good luck, superstar. Entering rest mode.
Okay, I'll do my best.
Find the boxy. Dobra. Nareszcie save'ik jest. No właśnie, tutaj już można by zakończyć odcinek. No więc tutaj kończymy odcinek. Tutaj jeszcze, no coś będzie, coś będzie. Zobaczycie w następnym. Także cześć.